Jak działa blenda? Po co mi blenda? Co to jest blenda? Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, do czego służy i jak użyć blendy. Blenda to biała, srebrna lub złota powierzchnia, która odbija nam światło z naszego głównego źródła światła. Światło, które jest odbite od blendy, jest miękkie, ładnie rozprasza się po drugiej stronie naszej twarzy, ładnie ją doświetla. Cienie są miękkie, nie są już takie ostre i kanciaste, dzięki czemu możemy nagrać na przykład fajną, gadającą głowę. Taką jak ta. Taką blendę spokojnie możemy zastąpić zwykłym białym styropianem albo kartonem papieru. Wystarczy, że to będzie duża biała przestrzeń, która odbije nasze światło. Zazwyczaj, gdy kupujemy taką blendę w zestawie cztery w jednym, pięć w jednym, to otrzymujemy jeszcze ciemny arkusz materiału. Używamy tej czarnej strony do wycięcia tego odbitego światła, dzięki czemu budujemy pewien rodzaj głębi na twarzy naszego bohatera. Co więcej, nadaje to troszeczkę więcej dramatyzmu. Więc posiadając zaledwie dwie blendy, białą i czarną, będziemy w stanie w plenerze wyłuskać naprawdę bardzo fajną jakość naszego wideo. Jeżeli podobała Ci się ta rolka, to zapisz ją sobie na później albo zaobserwuj mój profil, ponieważ codziennie będę wrzucał tego rodzaju tipy dotyczące montażu bądź filmowania właśnie.